Przypomnę raport renomowanej firmy AP Kearney, która wyliczyła, że realizacja programu inwestycyjnego CPK to w perspektywie do połowy wieku ponad bilion dodatkowej produkcji dodanej do polskiego programu krajowego brutto.
Szlak przez Lubelszczyznę budzi jednak obawy mieszkańców. Szybka kolej do Zamościa według niektórych wpłynie na komfort życia mieszkańców mniejszych miejscowości.
Rozmawialiśmy bardzo szczerze z wójtem gminy Izbica, który reprezentował tamtejszych mieszkańców zaniepokojonych też dezinformacją swego rodzaju, z wójtem gminy Stary Zamość, z wicestarostą Hrubieszowską. To były ważne rozmowy po to, żeby wyjaśnić wszystko, co jest związane z Centralnym Portem Komunikacyjnym.
Jednak dzięki tej linii kolejowej m.in. podróż z Zamościa do Lublina skróci się dwukrotnie. Przybędzie też nowych połączeń.
To pozwoli na mieszkanie w Zamościu, pracę w Lublinie, mieszkanie w Lublinie, pracę w Zamościu, na szybsze dojazdy, na komunikację również studentów, również uczniów. To zdecydowanie usprawni komunikację.
To program, który dostarczy Polakom mobilności, dostarczy połączeń komunikacyjnych na takim poziomie, na jakim mają je mieszkańcy państw naprawdę wysoko rozwiniętych: Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Korei Południowej, Japonii.
Dzięki programowi kolejowemu w regionie przybędzie ponad 600 km tras najwyższej jakości. Około 190 km będzie budowanych od nowa. To będzie wiązało się z wywłaszczeniami. Sejm proceduje ustawę, która maksymalnie złagodzi ich skutki.
Myślę, że te wcześniejsze konsultacje, jak również te zmiany związane z procesami wywłaszczenia sprawią, że ci, których to bezpośrednio będzie dotyczyć, będą w stanie odtworzyć zarówno warunki bytu codziennego, ale również prowadzonej niejednokrotnie działalności gospodarczej.
Jesienią ma zostać wybrany ostateczny wariant przebiegu tzw. lubelskiej szprychy CPK.
Decyzją rządu popegeerowskie gminy z województwa lubelskiego otrzymają